Godzina ósma trzynaście. Tutaj jest szlak do Koszalina, gdzie potem tutaj wrócę, ale najpierw idziemy na rozjazd na Białogard i Koszalin, bo tam Intercity Zamojski jest do Rzeszowa. A jeździł, gdzie jeździł? Tylko do Krakowa jechał. Łącznica, ta tablica Miechowita Zamojski. A teraz już wróżamy do Rzeszowa. Intercity, nie, Zamojski a Hrubieszów jechał też. Nie, nie pamiętam w ogóle, ale dzisiaj idę na te rozjazdy. Jeszcze zostało mi tam dziesięć minut. Eee, I co, widzowie? No tutaj potem wrócę, bo muszę na śniadanie do hotelu jeszcze iść i tutaj jak nam pociąg T L K Ustronie, który jedzie planowo na szczęście, bo jakby nawet miał pięć minut opóźnienia, jakby to nie jest jakiś ten e, problem, ale lepiej byłoby wrócić, wiecie, wcześniej. Więc idziemy na rozjazdy i co? Fajnie tak rano wstać, pochodzić i co? Widzimy się zaraz. I widzowie, zdążę na Zamojskiego, ale z zoomem tylko, bo tam jak widać na Białogard yy, będzie jechał pociąg. Więc jeszcze jakoś dojdę blisko, ale w każdym momencie może, te, może ten Zamojski. Bo ja ci, ja tam pójdę koło tych rogatków, no i tak, bo tutaj mam dużo czasu na do Ustronia, że wrócę tam, gdzie mam nagrać go. Yy, więc pójdziemy może coś tam po foce, nawet stąd z zoomem do Kołobrzegu. A teraz tutaj stanę nagrać. O. I jedzie Intercity Zamojski z siódemką. Siódemka z Intercity Zamojski. Myślałem, że Griffin w ogóle na tym składzie, ale w Pile w sumie... Nie, co mnie wziął na Griffina, nie wiem. Ale przejechał pociąg Intercity Zamojski i tam idziemy teraz, bo tam... Bo stąd jest bardzo blisko stacja. O godzinie ósmej dwadzieścia siedem miał odjazd z Kołobrzegu, więc tak naprawdę to jest stacja, więc z rogatków po foce, bo jak jechałem autem, to też widziałem yy, jakieś tam pociągi. A oczywiście film ze stacji będzie, więc ja tutaj szybko po foce z trzy minuty i wracam tam blisko hotelu sfocić Ustronie i nagrać. Mamy tam wagon P K P Intercity, bardziej E I C. I tam już widzę Impulsa. Yy, jakby no, ogólnie w Kołobrzegu na dworcu będę w piątek i w drugą stronę, gdzie można nawet sfocić lokomotywy ze stacji. Chyba że to jest gdzieś tu. Nie wiem, jak będę na stacji, to będę wiedział. Będę sfocił te, sfocił te lokomotywy z bliska bardziej, bo ludzie wchodzą, jakby jest to najprawdopodobniej legalne, jeszcze się dowiem, bo jeśli jest to nielegalne, nie będę tego robił. No i ogólnie to jest tak fajna sytuacja, mam tutaj z dwóch stron rogatki, jeśli będzie jechał, to pobiegnę na drugą Stronę. A teraz idziemy tutaj zobaczyć, jak wygląda. Może jakoś będzie gorszą, to przesyłam y, tutaj do mojego telefonu, z telefonu mamy. Y, jestem y, jeszcze tak na spacerze i akurat zobaczyłem wagony. Tam słyszę rogatki. Jakby lokomotywy nie ma do T L K Ustronie jeszcze, ale coś tutaj nagram na szybko i wracam, więc może być gorsza jedynie jakość, za to przepraszam, bo przesyłam to sobie, bo mi się telefon niestety rozładował. Czekamy na pociąg. Wjeżdża! Impuls! Hybryda. Nieplanowany skład. Złapany. Jakby nie powiem wam, co na Ustronie jedzie, ale jutro nagram Malczewskiego, który, którego wagon jest z wagony. Lokomotywa przechodzi z Ustronia. Tylko mnie nigdy nie ciekawi to, gdzie są te lokomotywy na torach postojowych. Jutro to rozwiążemy, więc widzimy się w dalszej części odcinka. Już wracam na ścieżkę do hotelu, bo wracam. Dworzec kolejowy Kołobrzeg, tam już stoi pociąg Intercity Malczewski. Ja już wchodzę, dzisiaj pada, piątek, godzina jedenasta dwadzieścia. Jest trochę zimno, ale będzie, myślę, super P K P Intercity. Dużo pasażerów tutaj stoi i czeka. A tutaj, tak, Malczewski. Idziemy zobaczyć, co prowadzi, ale chyba E U zero siedem zero trzydzieści osiem, bo przyjechała z Ustrojem do Kołobrzegu. O, zielone te! Yy, widziałem tam zielone takie. Uuu, widzowie, tam będziemy pewnie, po, tam pójdziemy potem yy, na zoomie. Wow, tam właśnie tutaj krok. I się tutaj zameldował pociąg Intercity Malczewski relacji Kołobrzeg, Kraków Główny, E U zero siedem zero trzydzieści osiem na torach. Jakby no <laughs> na torach, no tak, no po prostu godzina do odjazdu, jakby. Yy, tu jest coś podane, ogólnie jakieś regionalne mają wjechać tutaj na ten drugi. Muszę za pół godziny iść do rewidenta, jeśli chcę dostać tablicę, więc zobaczymy. Jakby idę jeszcze pofocić Malczewskiego. I teraz idziemy focić tam te zielone lokomotywy. Kaczka to jest chyba, jakby, nie wiem jak to się nazywa. Ale pamiętam wakacje, byłem w, koło Koszalina i tutaj stała E U zero siedem zero pięćdziesiąt dwa i trzy trzy osiem. Chodzi mi o lokomotywę oczywiście. I miała jakaś, jakaś pojechać na Ustroniu. Były trzy lokomotywy, tam jeszcze jakaś zwykła. Ja akurat zrobiłem zwykłą wtedy na odcinku. No tam chyba w Będzino, coś w tym stylu złapałem. Tam.
No jest zimno, nie powiem, że nie. Zaraz jakieś dwie, dwa regionalne przyjadą, ale idę sobie strzelić selfie z zero trzydzieści osiem w sumie, jak jadą te regio. I mamy wjazd pociągu Pomerania z Koszalina do Szczecina Głównego. Teraz będzie tutaj chyba... Nie, nie będzie zmiany kabiny tutaj jakby. Długi postój ma tu, dwanaście minut chyba. Ale wjeżdża Pomerania, lub jak to się tam nazywa, do Szczecina. Chyba kabiny nie zmienia. I wjeżdża. Hybryda zachodnio-pomorska. I skład do Szczecina Głównego stoi w Kołobrzegu. Zaraz się podstawi również pociąg Rega do Poznania Głównego. No chyba, że odjedzie z opóźnieniem. A tu Malczewski stoi. I lokomotywa mruczy. Muszę wracać, bo jakby w takim sensie pod dach, bo, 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 bo mi zamoczy telefon. Idę do, do składu zwiedzić, w sumie jechałem Malczewski, ale może konduktor będzie na tablicę, ale w sumie nie, nie idę się pytać chyba. Zobaczę jeszcze, bo konduktorów jeszcze nie ma. Widzę. Ale tutaj E zero siedem zero trzydzieści osiem już podpięta pod pociąg Intercity Malczewski. I ma już podany skład Regio do Poznania Głównego wyjazd. Jakby nie będę biegł nagrywać już tak odjazdu, wiecie, w takim sensie Regio G W D A. I pani wyszła zobaczyć, czy ktoś wchodzi, już nikt, więc zaraz ten skład Regio przez Piłę odjedzie z toru czwartego przy peronie pierwszym. Cisza i zaraz odjedzie ten skład. Wow. Teraz idę do rezydenta prosić tablicę. Jakby no, mam dostać, więc idę tam odebrać bardziej, ale nie, dziękuję bardzo. Yy, no, ogólnie P K P Intercity za to, że mogą mi dać tutaj, więc idę teraz, więc wątpię, że Malczewskiego nagram, bo jest mega zimno. Malczewski to lokomotywę widziałem już jaka jest E zero siedem zero trzydzieści osiem, więc nie wiem, czy będę nagrywał jeszcze, bo jest mega zimno. Jakby też mam do domu troszkę, jutro jadę do Zawiercia nagrywać, więc no. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy tak naprawdę się jutro. Ja będę dla was nagrywał, tylko dzisiaj tak długo nie będę nagrywał, bo tu w sumie za godzinę kolejny skład, czyli Malczewski. Dziękuję za oglądanie, cześć!